Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara i ponownie witam was w serii, w której zajmujemy się komentowaniem reklam. Ostatnio wysłaliście mi naprawdę bardzo dużo reklam, ale wybrałem trzy. Na dzisiejszy odcinek wybrałem trzy, resztę pozostawię na kolejne odcinki. A dzisiaj trzy naprawdę mocne, mocne reklamy. Ale dobra, czekolada. Czekolada to coś, co większość ludzi kocha. Po prostu mogłaby jeść czekoladę w kółko i w kółko i w kółko. Znam nawet przypadki, gdzie ludzie dodają czekoladę do naprawdę dziwnych rzeczy, na przykład frytki z czekoladą. Inni dodają do innych potraw czekoladę, no ja tego nie widzę. Nie. Frytki, czekolada. Nie, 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 nie. Ale w tej reklamie w życiu nie uwierzycie, z czym zmieszali czekoladę.
Estamos juntos por primera vez y es por vos.
Jesteśmy razem po raz pierwszy i ja ci powącham dupsko jak pies. Ale postawcie się w sytuacji tej dziewczyny. Spokojnie sobie maluje ścianę, tak. Super, pięknie, pięknie. Pojebany jesteś?
Solo
Żryj farbę, śmieciu!
el sabor del chocolate.
Wyobraźcie sobie tę teksturę, którą to musi mieć w ustach, jak... Ale co za pojebaniec wziął te dwie rzeczy razem i pomyślał, że można je połączyć, czekoladę i rybę. Nie, kurwa! Nie! To tak jakbyś połączył rudego z dziewczyną.
Enseñarte a sentir lo que es amar.
Przecież ta osoba zrobiła ci przysługę, zabrała ci to z ust, myśląc, co robisz, kurwa, pojebana jesteś? Pojebana? Jedzenie tego, kurwa, nie jest dobre. Jedzenie tego to jest... To są zarazy, to jest HIV, to jest kurwa wszystko. To jest gorsze niż jedzenie gówna z podłogi.
Pescalade es para vos. Pescalade
Ja pierdolę. Tak, teraz wpierdalajcie czekoladę o rybę razem, kurwa. Tak, tak!
es para vos.
Uwierzyliście, no to przyznajcie, że uwierzyliście. Teraz pewnie przyjdzie ktoś i napisze w komentarzu: Urhara, ja wiedziałem od samego początku, ja wiedziałem, że to jest troll, bo jestem bardzo inteligentny i w ogóle i spierdalaj.
I don't know who likes to show no sparkle on their place below.
My donka-donk is really tush. I have to show my twinkle tush.
Ale chwila, chwila, jeżeli kot pokazuje odbyt, to dlatego, że ma na to wyjebane, ma całkowicie na to wyjebane. My nie, dlatego my się ubieramy. Ale kot nie! Kot ma na to wyjebane, on ma to w dupie. W dupie i ta reklama tego produktu, co ma zasłaniać generalnie odbyt kota. Urhara, coś ci tam uciekło. To twoja oryginalność, kurwo.
Keep your booty veiled and safe. Just show your sparkle and a wave. The twinkle
Kot sobie myśli, widać mi odbyt? Nie widać? Nie? To patrz, kurwa! Patrz! Jeszcze na dodatek nie tylko kot będzie wyglądać jak jakiś pojebany, jego właściciel też, no kto zakłada coś takiego na swojego kota? Nie!
tush will never show. You're
Ale widzicie, inne koty nie chcą się nawet z nim zadawać, uciekają od niego, myślą sobie, ziomek, dlaczego masz galaktykę na swoim dupsku? Nie chcę o tobie nic wiedzieć, idę sobie, idę sobie, bo jeszcze mnie czymś zarazi, spierdalaj, nie, nie, nie.
too tiny for all to know. Come and see your
Poza tym pomyśl też troszeczkę o swoim kocie, czy ty wiesz, co to jest mieć cały pierdolony dzień jakąś rzecz, która ci się ciągle i ciągle odbija o odbyt? To na pewno nie jest dla niego komfortowe. I to wszystko tylko po to, żeby nie widać odbytu twojego kota? Spierdalaj.
booty in the most spectacular agenda. Don't hide that bum behind a bush. Keep on shaking that twinkly tush.
Twinkle Tush. Twinkle Tush. I na dodatek to nie jest wszystko. To gówno kosztuje $6. $6, żeby poniżyć twojego kota i założyć mu coś, co będzie mu ciągle się kurwa odbijało o odbyt. Ale serio, kto jest takim pojebańcem, żeby kupować takie coś? Ale to tak, pioseneczka jest fajna. Kolejny produkt i kolejna reklama. <laughs> To tak, produkt z tej reklamy spełnia swoją funkcję w 100%. W 100% spełnia swoją funkcję, ale założenie go...
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพลอยงามค่ะ
Powitajcie wszyscy Ploj... Jak kurwa? Plojniam.
I remember the day we met.
อายุ24 ปีเนาะอยู่กรุงเทพก็มาโดนแล้ว
So lovely.
Cześć wszystkim, mam na imię Plojniam, mam 24 lata i lubię podlewać kwiatki w bieliźnie. A, i mieszkam w Bangkoku.
You asked me for my name.
เป็นแม่ยิ่งนี่มันก็ลำบากหลายไพ่รอบโตก็หลาย ถ้ามือใดหนูกลับบ้านเดึกดึกดื่นดื่นหนูก็ย่านถืกสีหนูก็ย่านถืกข่มขืนหนูก็ย่านอีหลีค่ะ
Tłumaczę dla tych, co nie zrozumieli w skrócie. Ta dziewczyna boi się. Boi się, że ktoś ją okradnie, bądź ktoś ją zgwałci. Ta dziewczyna, która podlewa swoje kwiatki w bieliźnie i ma na wszystko wyjebane, boi się o to. Ale generalnie rozumiemy, że produkt z tej reklamy pomoże jej rozwiązać ten problem.
แต่เฮ็ดจั่งใดได้เป็นธรรมดาของแม่ยิ่งที่ต้องแต่งโตงามๆเซ็กซี่เซ็กซี่วับวับแวมแวมออกไปผู้ชายเบิงไหนจะต้องไปแต่งโตแข่งกับหมู่อีกโอ้ยคิดมากแล้วก็เมื่อยใจเด้
That you can't sing and you don't mind that I can't cook.
Ona próbuje się poczuć sexy, ale nie da się. Nie da się i dlatego też czuje się przygnębiona. Ja bardzo przygnębionej i kurwa nie widziałem. Skakała sobie, uśmiechała się. O, wpierdolę sobie kanapeczkę. No, możecie mi powiedzieć, gdzie jest jej przygnębienie?
We got our quirks, yeah, you and me, but this love just couldn't.
Dzień dobry, proszę pana. Właśnie znalazłem dziewczynę, która bierze prysznic w swoim domu w bieliźnie. Możecie mi wyjaśnić, kto kurwa bierze prysznic w swoim domu w bieliźnie?
ตอนนี้มาพ้อกางเกงในเฮ็ดแมนซิ
Dobra, spokojnie, jeszcze raz. Zobaczmy to jeszcze raz.
มาพ้อกางเกงในเฮ็ดแมนซิ
Mafiuta! To portki z wielkim pytongiem, z wielkim kutasem. Dobra, zobaczmy. Ty boisz się, że ktoś cię zgwałci, ale też chcesz się czuć sexy. I dlatego też zakładasz portki z jednym wielkim kutasem. <laughs>
Lovely.
Ale zaczekaj, ty widzisz swoją koleżankę, która podchodzi do ciebie z wielkim kutasem i pierwsze co robisz, to dotykasz to? A, bo to nie jest jedyna, która to nosi. No teraz to rozumiem.
เกงในเฮดมัน Security Pants Save Your Pussy.
Dobra, i tak na koniec jeszcze posłuchamy wypowiedzi osoby, która miała styczność z tym zajebistym wynalazkiem.
เมื่อก่อนผมเห็นน้องเขาผมเลยอยากอึบน้องเขาเหลือเกินเคยคิดหลายครั้งแล้วว่าจะลากลงทุ่งแถวนี้
Ale z jaką radością to mówi? <laughs> Ja bym ją zgwałcił! Ale co to za reklama? Dobra, więc moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj i standardowo. Jeżeli macie jakieś reklamy, to wysyłajcie mi je na skrzynkę na Facebooku, który jest podany w opisie do filmu. A tymczasem ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, komentarz, bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i hejos!